Słuchajcie, zrobimy jeszcze dzisiaj kartę dnia. Muszę sobie jakoś z tym radzić. O matko. Karta dnia jedna, poproszę. O, dzisiaj będziecie mieli wybory. Mętlik w głowie. Wiecie co? Dobrze przemyśleć dzisiaj, co będziecie robić i raczej bym nie podejmowała takich decyzji, które będą wiążące, albo kropka na D. To dzisiaj to nie, dajcie sobie spokój. Jutro. Dzisiaj to takie będzie takie skołowacenie. Może być takie odrętwienie, skołowacenie i tak staniesz przed ścianą i nie będziesz wiedział, co zrobić. Wiecie co, tak podają niby, że to będzie taki fajny dzień, który da dużo możliwości, jakieś tam emocje, że możesz na przykład, nie wiem, wylądować na jakiejś imprezie albo tak niespodziewanie gdzieś w kinie itp. itd. No to tak, ale jeśli chodzi mnie, to tam mnie kiedyś wyszło, że jeśli chodzi o jakieś podejmowanie decyzji, to dajcie sobie siana jutro. Jutro podejmujemy decyzję. Bo i tak nie zdecydujesz się, jak zdecydujesz się, to, że tak powiem, albo możesz żałować, albo potem sobie pomyślisz, że to jednak nie to, mogłem inaczej. Nawet wam powiem, że dzisiaj to też bym nie kupowała ciuchów, bo też się będzie żałować. No. I proszę bardzo, wypatruj znaku. A to wam może jeszcze jedno dam. I nie ma powodu do zmartwień. No, to co ma być, to będzie. Wybierzemy jutro. Nie ma powodu do zmartwień i patrzymy na sny. Pozdrawiam.